Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pokemon Brilliant Diamond Nuzlocke. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy na drogę numer 209. Udało nam się złapać kilka Pokemonów, no niestety nie na tej drodze, aczkolwiek w podziemiach. Także bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo są naprawdę bardzo fajne nabytki. Spodziewałem się Pokemona ognistego, tam gdzie się go spodziewałem nie zdobyłem go, ale w innym miejscu okazało się, że pojawił się mi przed oczami piękny Houndoom, którego udało nam się złapać. Bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. A teraz idziemy dalej w kierunku, nie pamiętam jakiej drogi, przepraszam, nie pamiętam jakiego miejsca, bynajmniej do jakiegoś miasta, zaraz wam powiem. No nie znam tych miast na pamięć, szczerze wam powiem. Solaceon, a potem ostatecznym celem naszej podróży jest Veilstone City, więc kawałek drogi mamy przed sobą. Także no cóż, nie przedłużając, na samym początku odcinka zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, przechodzimy do team recapu. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Rayla na poziomie 31 z abilitką Inner Focus i z atakami Air Cutter, Super Sonics, Cross Poison i Mean Look. Kolejnym Pokemonem jest Taraban na poziomie 32 z abilitką Rockhead z atakami Stealth Rock, Rollout, Smackdown i Bulldoze. Kolejnym Pokemonem jest Szeregowa na poziomie 31 z abilitką Torrent i z atakami Pound, Peck, Bubble Beam i Metal Claw. Następnym Pokemonem jest Papa na poziomie 27 z abilitką Early Bird i z atakami Spite, Bite, Taunt i Beat Up. Kolejnym Pokemonem jest Aleksandra na poziomie 31 z abilitką Poison Point i z atakami Absorb, Bullet Seed, Stun Spore i Flash. Także tak się przedstawia moja drużyna. Mamy jeszcze jajko ze sobą. Ciekawego Pokemona, mam nadzieję. Także czekajcie. Ciekawego Pokemona mam nadzieję. Albo to będzie Togepi, najprędzej to będzie Togepi, albo Riolu, bo wiem, że chyba tu można dostać Riolu. Tak mi się coś kojarzy. Nie jestem pewien, nie dam sobie ręki odciąć. Ale prawdopodobnie tak jest. Dobrze, pojawia się Bonsly, pan, którego za bardzo nie lubię. Gorzej, bo mam przeekspione trochę Pokemony. Pomyślałem, że będę walczył o odznakę, a tu się okazuje, że jednak nie. I pojawiają się Pokemony na dużo, dużo wyższym poziomie niż ja mam. Znaczy niższym poziomie niż ja mam. To jest w tym wszystkim najgorsze. Człowiek chciał dobrze, chciał się przygotować na walkę z Fantiną, a tu się okazuje, że Fantina nie chce ze mną jeszcze walczyć.
Więc no cóż, co by tu powiedzieć. Przekichany z lekka. No ale wydaje mi się, że za niedługo to się jakoś wyrówna. Pichu, no to zmieńmy, niech się pojawi Taraban. Przy okazji no będę wiedział, że no nie będę miał problemów z walkami. No ale mogłem nie trenować. A to wszystko przez to, że zobaczyłem, że jest sala otwarta. Potem gdzieś tam w międzyczasie zobaczyłem, że jest Fantina tam sobie stała. I mówię, no jak jest lider, zapewne z nią zagadam, ona wróci do gymu i będę mógł zawalczyć. I to też to jest znak, że sobie jakoś wielce nie spoileruję tej gry i że ja ją nie znam aż tak bardzo jak inne, bo ja przeszedłem ją raz w życiu, dosłownie raz w życiu. I to było rok temu. Rok temu? 2 lata temu już prawie. 2 lata temu, prawie 2 lata temu, podczas randomizerów. I to jeszcze w Platinum grałem, więc tam też się troszeczkę to różni. Więc tym bardziej. No musicie mi wybaczyć, no. Musicie mi wybaczyć, tak to czasami jest. Człowiek chciał dobrze, wyszło jak zawsze. No ale... Możecie mi powiedzieć, jak tam... O, Gudrot dostajemy bardzo dobrze. Możecie mi powiedzieć, jak tam wam święta mijają, bo ogólnie rzecz biorąc powinniśmy mieć sobotę. Nie, nie musisz mi wyjaśniać, bo mniej więcej wiem. Ty nie chcesz ze mną walczyć? Serio? A, on tylko uprawia jogging. Tu mamy jagódki, niekoniecznie chcę. Chcę je zbierać. Ja ogólnie jestem przeszczęśliwy, bo w tym momencie bynajmniej jak wy to oglądacie, to na pewno jestem przeszczęśliwy. Ja nagrywam to dużo, dużo wcześniej. Jestem przeszczęśliwy, bo raz, że są święta, a dwa, jestem w Polsce, a trzy, zakończyłem już moją przygodę z Z daily, więc ja jestem bardzo happy. Bardzo, bardzo happy. Bo już będę miał troszeczkę więcej czasu dla siebie, troszeczkę będę mógł się bardziej zorganizować. Więc bardzo, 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 bardzo fajnie. Wy albo to widzicie w sobotę, albo ja sobie ten odcinek w sobotę podaruję i trochę odpocznę, aczkolwiek w święta fajnie by było, jakby się coś pojawiło, więc prawdopodobnie ten odcinek się normalnie pojawi w święta, czyli w pierwszy dzień świąt. W drugi dzień świąt zapewne się nic nie pojawi. Ej, odsuń się. O, i tu możemy sobie zawalczyć. No, w drugi dzień świąt możliwe, że się nic nie pojawi, że już prędzej będzie może jakiś live, aczkolwiek też wam nie obiecuję, bo ja sam jeszcze do końca nie wiem. Też do końca jeszcze nie wiem, jak to będzie. W sensie takim, bo wiecie, no to jest taki czas, gdzie się też odwiedza, gdzie też przyjeżdżają różni goście i w ogóle też bardziej wolałbym spędzić ten czas z rodziną niż przed komputerem streamować. Bo to wiecie, jak jest. Prędzej streamki się pojawią po świętach i możliwe, że w ten dzień przed świętami coś by się pojawiło, aczkolwiek też wam nie obiecuję. Więc tak to będzie wyglądało, moi drodzy. Ewentualnie jeszcze w Wigilię samą coś możliwe, że się pojawiło. A powinno się pojawić, bo wtedy powinienem losować szczęśliwca, który otrzyma nagrodę. Który otrzyma nagrodę z konkursu, z którego jestem bardzo w sensie zadowolony. Z którego jestem zadowolony, że mi się to udało, w sensie, o, bo ja już myślałem dawno o takim giveawayu, właśnie jakimś konkursie, czymś, co mógłbym dla was zrobić też troszeczkę w podziękowaniu za to, że jesteście. A też chciałem sam siebie troszeczkę sprawdzić, bo czy ja bym dał radę coś takiego pociągnąć i do tego się przygotować, coś takiego zorganizować przede wszystkim. Głównie ze względu na to, że tak na dobrą sprawę to nie jest nic Tak, znaczy się z boku patrząc, to nie jest nic wielkiego, nie? No bo kupić nagrodę i ją komuś wręczyć, wylosować, wręczyć, no to teoretycznie wydawałoby się bardzo proste, no ale z drugiej strony wydajecie coś od siebie, bo bierzecie udział w konkursie i ja też daję coś od siebie, bo oprócz nagrody też było to powiedzmy takie moje małe daily, nie? Fakt faktem tam w jednym momencie mi się trochę nie udało, ale tak potem to w miarę cisnąłem i udało się to doprowadzić do końca, mam nadzieję, bo ja teraz tak gadam, a możliwe, że coś w tym ostatnim tygodniu pójdzie nie tak, mam nadzieję, że nie. O ja, no to by była ostatnia rzecz, którą chciałbym, żeby się wydarzyła. Na dobrą sprawę. Tu mamy jakieś miejsce i tu jest Tiny Mushroom, okej. Tu mamy co mamy? A od Keystone tu możemy wrzucić i tu otrzymamy Spiritomba. Okej, to już wiem o co kaman. 3 Star Stickers B. Okej. Tu pani ze Starawią. Tu byśmy musieli sobie wziąć rowerek, żeby podjechać. Czemu nie mogę podjechać? O, jest, udało się. I tu mamy Bottle of Calcium. Okej. No zjedź, zjedź. O, okej, udało się. No i w dzikiej trawie co się nam pojawi jeszcze oprócz tego? Bibarel. Czyli na drodze numer 209 nic nowego byśmy za dużo nie złapali, oprócz tej Chansey, która się tak faktycznie pojawiła. To zasadniczo nothing special i nothing more. Ja postaram się pomijać tych trenerów tylko i wyłącznie ze względu na to, żeby tego expa tutaj nie... No jest bardzo zrelaksowany. No dobrze. Ja bardziej się tu... Steel Wing. Bardziej chciałem się zainteresować tym przedmiotem i bardzo dobrze. Odejdź. Ty chcesz zapewne walczyć. Dobra. Wejdźmy tutaj, bo nie wiem, co to jest za lokalizacja. To jest chyba cmentarz.
Chyba tak. To jest chyba jakieś cmentarzysko. I tu można złapać Pokemona. I tu można złapać Gastly'ego. Ohoho. No proszę. I to jest good news, moi drodzy, bo jest kolejny ciekawy nowy Pokemon, którego będę mógł wykorzystać do walki z Fantiną. Jeszcze co jest ważniejsze, będziemy mogli do tego czasu wyewoluować go nawet w Gengara. No bo wystarczyłoby go wymienić, a taka opcja istnieje, bo mamy Maxa. Także bardzo, bardzo, bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu. Kolejny samiec, tak w ogóle by the way. Ale czekajcie. Muszę odpisać na komentarz. Bo dostałem nowy komentarz pod ostatnim odcinkiem. A dosłownie w tym dniu, co nagrywam, pojawiła się ta ciekawostka i bardzo fajnie się przyjęła. Ja bardzo dziękuję wam za to, bo ja zawsze myślałem, że ja się nie nadaję do takich rzeczy. Może nazwę cię... Jakby cię tak nazwać tak faktycznie? Shadow, o! Shadow pasuje. Jest to propozycja od Ksonka. Shadow, dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Zmniejszony spec atak kosztem defensywy. No nie trafiamy. Kompletnie nie trafiamy, jeśli chodzi o naturki z tymi Pokemonami. Jest po prostu tragedia pod tym względem. Gdzieś my tu powinniśmy mieć... Aha, repele są gdzieś tu. Tu są. Użyjmy repele. Repela. Tylko że jak chcemy wziąć ten ball, to niestety, ale nas ten oto chłopak zaatakuje, że tak powiem. No dobrze, pan Stanki.
Unstanki nie powinien nam zrobić jakiejś wielkiej krzywdy. Tym bardziej, że jest na 16 poziomie. No. Połowę mniejszy level, nie? To, tak odwalić z tym, to naprawdę trzeba się zesrać przy chrzcie, nie? Tak faktycznie, odwaliłem z tym nieźle. Shellos. Ale może Aleksandra chociaż ewoluuje. Aczkolwiek ostatni lider miał chyba tam 20 któreś poziomy, nie? Do 20 któregoś poziomu chyba jakoś tak. Więc teraz najbliższy też będzie miał coś przed 30, nie? To w sumie opłacałoby się i warto by było wymienić Pokemony na słabsze, a ten, żeby sobie poczekały, a jest taka możliwość, ze względu na to, że mam Pokemony w boksie, tylko bym musiał je wytrenować i to jest największy minus tego wszystkiego, bo za bardzo nie mam czasu na to. W taki sposób jakoś ten mój błąd by się naprawiło, ale przemyślę to jeszcze. Podczas tego odcinka muszę się zastanowić, podjąć decyzję. Dobrze, mamy to. I cyk. Pan Shellos leży. Kricketune. No ogólnie gdyby papa znał coś ognistego, to bym wziął papę, ale no, że nie zna. Więc musimy wziąć, moi drodzy, moi mili Ryle. Okej, Air Cutter. Kogo bym tam mógł wziąć właśnie do drużyny? Mógłbym wziąć na przykład właśnie Gastly'ego. Troszeczkę go podtrenować. Bo myślę, że jakbym miał te 20 poziomy tak jak miałem, 25 poziomy tak jak miałem, to by było tutaj, to by było ideolo. Znaczy ideolo. Ideolo pod tym względem, że owal z tą. Że no nie raziłoby to aż tak bardzo w oczy. Że te moje Pokemony są na dużo, dużo wyższym poziomie. Dobrze, idźmy sobie tu pomiędzy tymi nagrobkami. Panie, odwróć się. Odwróćże się pan. Okej, udało się. Teraz też niech nie patrzy. Aha. Czyli my musimy to i tak zrobić w ten sposób. Tak, use another. Okej, udało się. Revive. Świetnie, że go wykorzystam, nie? Fuck, ale żem się naciął, nie?
No ale i tak, i tego, i tego będziemy musieli z nim zawalczyć, i z tym, i z tym. Dobrze, skoro i tak już jesteśmy w tej lokalizacji, to już to zróbmy. Ogólnie się zastanawiam, czy czasem właśnie nie wziąć na pierwsze miejsce. A, jeny, topiłem, ale i tak nie trafiłem. Tak się zastanawiam, czy nie wziąć właśnie na pierwsze miejsce Budew, bo by sobie przy okazji podekspiła. Ale tak wracając do tematu, kogo mógłbym tutaj wymienić. Mógłbym wziąć właśnie Gastly'ego, mógłbym wziąć Kirlię, mógłbym wziąć Skorupiego, to już mamy 3 Pokemony. W sumie nie wiem, kto tam jeszcze jest taki w miarę... Ale nie, nie musimy z tym walczyć, bo możemy go ominąć. A właśnie, na pierwsze miejsce miałem wziąć szeregową. Tu, przepraszam. Aleksandrę. Mhm. O, ja nie wiem, jak wysoka jest ta wieża, ale zaczyna mnie już to irytować powoli. Barnsley. Dobrze się składa, że wziąłem właśnie akurat Aleksandrę. Co mi się z tą szeregową myli? Okej. Nawet jak użyję Countera, to nie zadziała. Copycat. No dobrze, nauczyłeś się Absorba. Ale na Absorb za dużo ci nic nie da. 1 HP. No i cyk. Był Bonsly, nie ma Bonsly'ego. Okej. I to by było na tyle. My możemy jakoś tak teraz tych dwóch ominąć. I w miarę się dostać do tego bola. I ich też możemy wyminąć. Bardzo dobrze się składa. Low sweep. Jestem ciekawy, co jest na samej górze. Bo nie kojarzę tej lokalizacji aż tak. A, tu jest jakaś dwójka dziadków. Przy dwóch grobach. Tak, use another. Let me make your journey out of this place less frightening. Take this. Clean stack. Okej.
A ty? Mhm. Też mi coś dasz. Technical Machine. To TM96. A mianowicie Strength, czyli warto było się tutaj udać. Bo zdobyliśmy Strengtha. Widzicie? Jednak trochę ponarzekałem, aczkolwiek... O, mamy ostatniego Skip Rope'a. Trochę ponarzekałem na to miejsce, ale dobrze się składa, że się tu udaliśmy. Dobra, tych się udało ominąć. I mamy Solaceon Town, no w końcu, już myślałem, że dzisiaj nie dojdę tutaj. I idealnie tak, żeby też skończyć w miarę odcinek. Podleczymy się i przy okazji sobie spojrzę do boksa, zobaczę, jakie tam są te Pokemony, aczkolwiek chciałbym jeszcze nagrać odcinek. Jeden na pewno. Więc... Cholerka, no... W następnym odcinku na pewno nie będą nowe Pokemony. To już... O, mamy jeszcze Szuracza. Właśnie, musicie to zobaczyć. Jest Szuracz, jest Websuk, jest Knuckles. Knuckles to jest wręcz idealny, tak samo Bubu. Mamy Queen, ale Queen jest troszeczkę słaba. Trzeba było ją sporo podtrenować, więc w sumie byłby wodny Pokemon, byłby walczący Pokemon, byłby robaczo trujący, potem robaczo, potem trująco, trujący i ciemność. Nie mielibyśmy latającego Pokemona i to byłby duży minus tej drużyny, ale byśmy mieli Papę, bo Papa w sumie mógłby zostać. No byłoby. Z czego tutaj wybierać. No ja przemyślę to. Bardzo to przemyślę, jeszcze muszę zobaczyć, jakie tu w ogóle będą. Pozwiedzajmy sobie to miejsce może. I ja sobie zobaczę jeszcze mniej więcej, jakie to będą levele w ogóle. W najbliższych miejscach. Jeszcze chciałbym to jajko wykluć. Jestem ciekaw też na którym, no zapewne na pierwszym. Zapewne na pierwszym miejscu. Widzicie, to już jest zmęczenie materiału. Bo raz, że już mnie powoli gardło zaczyna boleć. Pokemon History Pokétch Up A. To jest ciekawe. Co my tu mamy w Pokemon History? Obtain Pokemon. Okej. Mamy wszystkie Pokemony.
Okej. Ej, a ciekawe co by było, jakbym wziął to Obtained Pokemon. Bym nacisnął... A, nie mogę nacisnąć. Możliwe, że są w ostatnim czasie Pokemony, które się zdobyło. Nie wiem. Dobrze, tak czy siak musimy się tutaj zmienić. Ok. No fajnie. To jest ogólnie chyba daycare. Z tego co wiem, tak. Co my tu mamy? No spoko. Over coś tam, coś tam, coś tam. To nie. To nas nie interesuje. To możemy dojść do tych budynków z boku. A co w tych budynkach się mieści? Nic ciekawego tutaj bynajmniej. No mówię, strasznie mało przedmiotów ja tu zdobywam i się tym faktem denerwuję trochę. Aha. Już źle wszedłem. A, i tu można w ten sposób dojść, dobra. Mamy do tego drugiego domu dojść. I chyba można to zrobić idąc tu tędy. A w tym domku jest pani, a pani mówi coś o ruinach. Ruiny to nas tak średnio interesują. Dobra, trzeba znowu iść jeszcze inaczej. I idziemy tu na sam koniec, bo tu mamy jakąś górę i tu mamy wejście do jakiejś jaskini kolejnej. I tu będziemy mogli sobie złapać Pokemona. Solaceon Ruins, okej, czyli... A, kojarzę to miejsce. Ja tu złapałem na pewno Pokemona jakiegoś. Ripple. Jakiegoś Pokemona ja tu złapałem. Chyba. W randomizerach. Kojarzę to, kojarzę.
Tu nie ma nic. My sobie może to miejsce zwiedzimy. Czekajcie, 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 czekajcie. Ja sobie wejdę może tu, bo tu będzie wyjście potem. Nie wiem właśnie, czy tu w tym chamber, bo to chyba w każdej tej komnacie można było tutaj złapać jakiegoś Pokemona. Nie wiem, ale może to sobie zbadamy w kolejnym odcinku. Tu jeszcze coś jest, ale no, żaden Pokemon się złapać nie chce. Właśnie w tym jest rzecz, że nie chce się złapać żaden Pokemon. Ale to ustalimy. Zwiedzimy sobie to Solaceon Ruins w następnym odcinku. A za ten odcinek wam serdecznie dziękuję. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny i oczywiście jeśli podoba wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.